Zbiornik zaporowy Czorsztyn, jedna z najpiękniejszych zaporówek w naszym kraju, przedsionek podhalańskiego raju. Przybyliśmy tu na zaproszenie naszego kolegi, Remika Kolańczyka, który jak mało kto poznał to łowisko i zwyczaje żyjących tu sandaczy. Przewodnik to skarbnica wiedzy, z której warto skorzystać przy każdej nadarzającej się okazji.
szesnastego czerwca zbiornik czorsztyński obowiązkowy co roku.
No, ja jestem pierwszy raz na rozpoczęciu.
Zacz...
Zawsze byłem po rozpoczęciu, ale, ale w tym roku.
Okej.
Tylko dlaczego bez wędki? Co ja tu mam robić?
Bo mam mały prezent dla ciebie. Wędeczka, która...
Fajna łódka, dziękuję.
<laughs> Wędeczka, która ci się na pewno spodoba.
Ale nie casting.
I będziesz bardzo z niej zadowolony. Najnowsze dziecko na ten rok Abu. Najwyższa seria. Rock Sweeper. I to jest typowa taka sandaczówka do trzydziestu gram.
A to jest monoblank?
Jed...
Jednoskład?
Można powiedzieć, że monoblank, bo to jest jeden plus jeden, czyli tu mamy, tu mamy łączenie, tak.
A, tu jest łączenie.
Czyli jakby cały blank masz w jednej części.
A, tu jest. O, i ten, ten kołowrotek już znam, M G X.
Tak, tu jest, tak,
Nie waży nic. To jest do trzydziestu gram?
do trzydziestu.
No dobrze, to takie, takie prezenty to ja lubię, możemy płynąć w takim razie.
dziesięć trzydzieści gram. Tak.
Będzie się coś działo czy nie?
Myślę, że tak. Zawsze się dzieje, aczkolwiek jak wypłyniemy z tej zatoki, to zobaczymy w ogóle ilość łódek, bo przypuszczam, że jest przerażająca.
Będzie dużo.
Strzelam siedemdziesiąt osiemdziesiąt łódek na, na rozpoczęcie.
To prawie jak na Zegrzu przy moście. Dobra, dobra, słuchaj, to ten, pal tego elektryka, pal konie i odpalamy.
Tak jest.
Bo ja chcę rzucać.
Lecimy.
O sandaczach żyjących w wodach Zalewu Czorsztyńskiego krążą legendy i wiele z nich jest prawdziwych. Co roku łowione są tu potężne, mętnookie drapieżniki, okonie grubo powyżej czterdziestu centymetrów oraz metrowe szczupaki z dużym okładem. Zalew jest jednak trudny technicznie. Rozległe blaty graniczą z przepastnymi głębinami. Na dnie znajduje się bardzo dużo karczy i pozostałości po zabudowaniach, a surowe i skaliste brzegi giną w toni zbiornika.
Znalazłem krzak.
Ty, ale może wszedł w krzak. To może będzie.
Na bank ryba.
Popuść mu całkowicie, żeby ona poszła.
Wiesz, już wciąłem w krzak, ale strzał mocny. Jest. O. A ja siedzę z rybą w krzaku. Eee. A ja siedzę z rybą w zaczepie. O, wyszedł, wyszedł, wyszedł u mnie. Ty, wyszedł, wyszedł, wyszedł. Dobra, ja też mam.
No, mówię, tak.
Mniejszy.
Popuścić i... i jest dublecik.
Ten sam rocznik.
Ale zobacz na jaki kolor ja...
Identycz, identyczny rocznik.
Ja na taki sam kolor jak ty.
Białe.
Biały. Chciałem powiedzieć, że masz większego, Remik.
To mamy dublecik? Nie, taki samy, taki samy, ten sam rocznik.
No, zaczyna się fantastycznie. Zaczyna się fantastycznie, tylko że ja na inną gumę, ale ten sam kolor.
Ładnie.
Pokaż swoją.
Tak, białe.
A, ty takim krótkim hakiem zbraisz.
Tak, króciutkim, bo bije, bo bije w główkę.
W głowę, w głowę albo w półłapie.
<laughs> Bije w główkę. Dobra.
Poszedł! To teraz ja.
On już
No, dublecik zaczyna się, kuźwa.
zaczyna się dobrze.
Zaczyna się dobrze. <laughs> Ale stary, jaki ten kij jest czuły.
I będzie dobrze.
Jak on mi tu przygrzmocił, to ja byłem przerażony, jak mi przywalił, to tylko że wiesz, wciąłem w krzaka, nie?
Czułeś się.
No ale wyszedł.
Widzisz, bo one, one żrą ładnie, tylko jeszcze nie, ich nie ma. Wychodzą sobie na,
A pokaż, na co złapałeś.
wychodzą sobie na żer, ale zażar całą, patrz. Calutką, biedny.
Biała guma.
Tak oto zaczyna się nasza przygoda z latającymi rybami.
Czym dzisiaj w ucho, dziękuję.
Ale już słuchaj, śmierdzi sandaczem, <laughs> więc będą lepiej brały.
Tak, śmierć. Śmierdzę rybą normalnie po pierwszym rzucie.
Sandacz ewidentnie próbuje wzbić się w przestworza.
Wytrzyj sobie bluzę.
Raczej nie.
No, zaczyna się dobrze.
Coś się dzieje. Jesteśmy na zbiorniku, który jest znany wielu osobom, wielu wędkarzom w Polsce. Jest to zbiornik, który jest dosyć, nie jest, wbrew pozorom jest dosyć, dosyć trudnym zbiornikiem, gdyż jest on bardzo mocno ukształtowany, jeśli chodzi o dno. Są bardzo głębokie miejsca, sięgające nawet do, do trzydziestu metrów, ale jest też dużo miejsc, które są dosyć płytkie, mają dużo blatów. W zależności od pory roku, no to wiadomo, jest to takie urozmaicone wędkarstwo na tym zbiorniku, gdyż wiosną, latem łowimy bardziej na płytkich wodach, na blatach. W większości szukamy tutaj miejsc, które no powiedzmy do ośmiu metrów głębokości wody, jeśli chodzi o wiosnę, lato, później zaczynamy łowić troszkę głębiej, wiadomo, jesień, głęboka woda, sandacz schodzi bardziej na głębszą wodę. Zbiornik jest o tyle trudny, że ryba, mimo że tego sandacza nie jest tu mało, wydaje mi się, że jest to jeden z najlepszych zbiorników sandaczowych. Sandacz jest bardzo chimeryczną rybą tutaj.
Ma swoje momenty brań, raz jest na stokach, raz jest na spadkach, raz wychodzi na blaty. Trzeba go czasami poczekać na tą rybę. Bardzo często jest też tak, że stoimy na blacie, łowimy przez pięć minut, nie ma kompletnie, nie dzieje się nic, a po pięciu minutach co trzeci, czwarty rzut jest branie cały czas, które trwa kilka minut. I tego sandacza znowu nie ma. Czyli trzeba go szukać, trzeba za nim też pływać, trzeba wiedzieć, poznać dosyć dobrze miejsca ze spadkami, niekoniecznie bardzo stromymi, ale żeby te spadki były dosyć łagodne, zakorzenione, żeby było tam też sporo karczów. Także zbiornik jest dosyć ciężki do łowienia, natomiast ryby tutaj, tak jak wspomniałem, nie jest mało.
To tam ciągniesz, co?
A jakiegoś kruciaczka. Miary nie ma na pewno, czuję to.
Ale sandacz cieszy każdy, co?
Dokładnie.
Pokaż go tam.
Chociaż tutaj taki jest troszkę cięższy.
Jest.
Może jest.
Jednak, kurde, biała guma.
Deszczyk przyszedł. Jest sandaczyk.
No właśnie, ale to są góry, nie?
<laughs>
To są góry, nie? Moment, po prostu nie wiadomo skąd, to ja się odwróciłem i zaczęło padać nagle. Pogoda się zmienia, nie?
Podobno jest tak, że przyszedł leszcz, deszczyk, będzie leszczyk.
Proszę cię, wymiar jest.
Plum. Poszedł.
Używasz tylko i wyłącznie białych plecionek. Bez względu jaka ryba, czy to sandacz, czy szczupak, czy okoń. Plecionka ma być biała. A dlaczego akurat biała?
No wiesz co, dobre pytanie. Ale to jest chyba tylko i wyłącznie przez wiarę. Wiarę w to, że biała jest jakby mniej widoczna. Jeśli mam seledynową, to jeśli ja ją widzę mocno i ona mi się wrzuca w oczy, to tak mam mniejsze przekonanie, że ta ryba jednak, wiesz, też ją widzę.
A nie masz wrażenia też, nie masz wrażenia, że biała jest widoczna nad wodą w większości warunków? Czy jest słońce, czy jest ciemno, pochmurno, czy jest szarówka, to biała jest widoczna. Na przykład dałeś mi jakąś taką seledynową.
Mhm.
Ja łowię i na seledynowe, i na białe, i na czerwone, i na, i na jakieś takie oliwkowe.
Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że biała jest nad wodą widoczna w większości warunków. Bo seledynowa na przykład wcale nie. Nie zawsze.
Ja nie patrzę przez pryzmat koloru plecionki, czy ja ją widzę, czy nie, bo generalnie nie jest mi to potrzebne. Czy na, nawet przy zmierzchu, przy, przy świcie, jak jest szarówka, jak jest już ciemno się robi, to tak naprawdę ja polegam na tym, co czuję, po prostu czuję wszystko.
A, ja patrzę na plecionkę.
Mam dobry kij, w multiku też to czuć inaczej trochę niż w spinningu.
No tak.
Ja po prostu to czuję, czyli dla mnie ta plecionka no, kolorystycznie nie ma znaczenia. Ja jestem bardziej przekonany do białej przez to, że po prostu wierzę w białą. Wie, tak, wierzę w białą plecionkę.
No i pod wodą jej nie widać, nie?
Z pierwszego. Z opadu.
Patrz. I, i chyba dobry. Czyli dobry.
Taki sam.
Dobry.
Trochę pochapię do kamera.
Chcesz osenkę? <laughs> Też założyłem teraz grass piga.
Panie Kamilu, kolejnie na grass piga.
A wiesz, że teraz też założyłem grass piga, tylko w innym kolorze.
Kur... Mać.
Poszły konie po betonie.
Latające ryby uwielbiają gniazdować na białej bluzie.
Żarłoczne te krąpie. <laughs> Spadł. Kurde. Ty, ale co tu się dzieje, Remik?
Nieważne, czy łowię szczupaki, sandacze, okonie, pstrągi, zawsze jest fluorokarbon.
No to właśnie o to chciałem zapytać, że przy sandaczach.
I jest to dosyć, i, i dosyć długi fluorokarbon.
A jakiej grubości fluorokarbon?
Na sandacza zero trzydzieści osiem, zero czterdzieści. Nie schodzę niżej.
No, no niżej to byś przy zacięciu pewnie, wiesz, urwał.
O, nie schodzę niżej. zero trzydzieści osiem, czterdzieści, nawet czasami może być grubszy, ale tak jak teraz mam założony, to mam cały czas zero trzydzieści osiem. I to w zupełności wystarcza i...
No na czystej wodzie to myślę, że fluorokarbon to rzeczywiście może robić różnicę. No ja akurat nie używam na, na, na sandacze. Po prostu, wiesz, wiąza, jestem przerażony tym wiązaniem tego i tak dalej. Poza tym boję się, że przy zacięciu, no jak mam mocne branie, to naprawdę mi ręka leci i boję się, że po prostu urwę to w cholerę.
Mhm. Mhm.
No, wielu moich kolegów właśnie, łowców sandaczy, zawsze łowi z fluorokarbonem i wcale nie chodzi o jakieś tam zaczepy na dnie, krzaki, muszle i tak dalej, że się przeciera, chociaż to też, tylko chodzi właśnie, oni są przekonani, że po prostu sandacz lepiej reaguje na tak podaną przynętę na fluorokarbonie.
Tak, dokładnie. Na, na czystej wodzie, na w miarę jak jest woda klarowna, nie ma szans, żebym, żebym wykonał chociaż jeden rzut bez fluorokarbonu.
Czyli co, ja profanację robię?
Po prostu tak wierzę we fluorokarbon, że nie ma szans, żebym mówił bez.
Czyli ja robię profanację według ciebie, bo bez fluorokarbonu jeszcze na seledyn.
Jest to też kwestia sprawdzenia i wiesz, rzutów w te same miejsca i wyników.
No tak, czy biorą, czy nie biorą. Czy biorą, czy nie biorą.
Można, można to sprawdzić.
No ja zawsze, wiesz, ja jakoś łowię bez, jakieś tam wyniki, zawsze coś tam się uda złowić. Jakiej długości? Ile wiążesz?
Zobacz. Widzisz, gdzie się rozpoczyna?
No.
No to jest to odległość dosyć spora, nie?
No meterek z hakiem, metr.
Metr z hakiem.
Jakiś specjalny węzeł, czy jakiś swój, czy, czy taki? A, tajemnica, rozumiem. Czyli na pętelkę, wiążę na pętelkę. Ach! O, mocny strzał, co?
Mocny był.
Widziałem, że aż się wygiął.
Ale taki podwójny był, taki, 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 taki powiem, taki tu.
Aż się wygiął przy zacięciu. Ja to po tym twoim kiju to nie wiem, czy jest ładny, czy nieładny.
Ładny.
Piękny. Nie chcesz podbieraka?
Nie.
Ładna rybka. No to skoro mówisz, że wychodzą te większe, znaczy wychodzą rocznikowo i ten większy,
Uuu.
ten większy, to zaraz będzie drugi większy chyba, co?
No, piękna ryba.
No jest, ładna, popatrz.
Ale zobacz, jaki ma ten. Widzisz?
Coś ją dziabnęło chyba, nie?
Ale zobacz, on w ogóle tu nie ma tego.
Nie ma, faktycznie.
Jakiś koślawy taki.
Taki wybrakowany.
Nie no, siedemdziesiąteczka będzie?
Ale ładna, ładna. Jest, myślę, że jest.
Chyba jest siedemdziesiąt, co?
Myślę, że jest. Taki grubiutki nawet.
Naprawdę fajna ryba.
Troszkę waży.
Fajny.
Troszkę ciężki nawet.
I co, cała guma w paszczy.
Ta.
Ja pierdzielę. Ogon jaki masywny, ty ma, zobacz ten, nasadę ogona.
Często jest tak, że dobrze jest stanąć sobie nad, nad karczem jakimś, jeśli wyczujemy lub zobaczymy karcz, stanąć nad nim i połowić nad tym karczem chwilę. Zostawimy dużo przynęt czasami, ale jest szansa na złowienie ładnej ryby, bo ona siedzi w karczu. Jeśli jej nie ma, to przypuszczalnie jest w tym momencie na blacie, gdzie nas z kolei nie ma. Dlatego warto pływać, szukać ryby, bo ryby jest dosyć dużo. Jest też okoń, jest też szczupak. Często z przyłowu możemy mieć ładnego szczupaka.
No to ja już jestem.
Z pierwszego.
Z pierwszego maja.
No i pięknie. Chodź, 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 chodź. O, popatrz jak odjeżdża. O skurczybyk, patrz.
Uuu, silny! Na drugą burtę czy na tą? Nie, na tą chyba. Podnieść ci silnik?
Nie, wiesz co, z tej strony go teraz przejdę. Ładny szczupaczek.
Mamy go! Uhu! Ale jaki gruby!
Jeszcze taki. No beauty.
Zobacz, jaki grubas!
Beauty! Pierwszy raz na czorsztynie mam takiego szczupaka.
Otwórz sobie kabłąk w multiku.
Tak, otworzyłem już właśnie.
Dobry flur, ale zeżar gumę. Ty, on nie jest długi, ale po prostu mega grubas.
Ale jest grubasek, popatrz. I fluorokarbon przetrwał. zero trzydzieści osiem.
No. I to zobacz.
Cała guma w pysku.
Ja pierdzielę.
Ale ładny. I z pierwszego.
Ale stary.
Silny, waleczny.
Zobacz przecież, <laughs> jaki on jest gruby.
Jest grubasek.
Będzie co ogryźć chyba, co na wieczór?
Chyba tak.
No i dobrze, że podbierak wziąłeś. To nie sandacz, <laughs> nie zapominaj.
No właśnie.
Ty, on połknął ją. On ją połknął. Po, połowę gumy miał w przełyku. Niżej. Niżej, niżej, niżej. O.
No. Najważniejsze moje pudełko i moja najlepsza przynęta w najlepszym moim kolorze. Hak trzy zero, dwanaście i pół centymetra guma. Krótki hak, szersza praca przynęty, a i tak sandacz, nieważne czy mały, czy duży, uderza w głowę. Więc krótki hak, szersza praca. Akurat ta guma jest o tyle fajna, Że ona nie ma w ogóle kształtu głowy, czyli ona jest w tej samej, ona jest taka sama na całej długości, czyli możemy sobie ją ucinać jak chcemy. Jeśli chcemy mieć krótszą gumę, to możemy sobie ją śmiało uciąć i kształt przynęty zostaje ten sam. Hak możemy sobie założyć albo dłuższy, albo krótszy, w zależności od tego, jaką pracę przynęty chcemy. Jeśli chcemy mieć przynętę, pracę przynęty bardziej wąską, więc wtedy dłuższy hak i wtedy praca jest węższa, albo obcinamy sobie tą gumę. Jeśli chcemy, żeby była praca bardziej szersza, krótki hak i wtedy jest szersza praca. W zależności od jak sandacz, co on potrzebuje w danej chwili. Albo potrzebuje przynętę o szerszej pracy, albo o wąskiej pracy. O, ładny, ładny, bardzo ładny.
To może daj podbierak, Remiczku, masz na wierzchu gdzieś?
Bardzo ładny, bierzemy.
Ja go tu przytrzymam. Nie wiem, czy tylko na dozbrojce mi siedzi.
Bardzo ładny. I jest piękna rybka.
Powiem ci, że ten, ta, ten kij to po prostu taki strzał, że u się mocno wplątał. No, bo to zęby tylko. A nie, zęby, zęby i tutaj tylko grocik. Dobra, o.
Super.
Już biorę wędeczkę. Tylko sobie kabłąk otworzę na wszelki wypadek, gdyby mi rybka wyskoczyła. Centralnie w nosek. Dałem do zbrojkę. Ale zobacz, w ogóle nie jest wpięty na dozbrojce.
No, dokładnie.
Widzisz? Siódemka główka, tak stwierdziłem, że ja to lubię jednak lekko. Wiadomo, że początek sezonu to one lubią trzęsienie ziemi, ale ja jestem, nie wiem, coraz częściej się przekonuję.
No ale...
Siódemka główka i to jeszcze taka, wiesz, spiłowana na sześć gram może.
Mhm.
Ale zobacz, powiem Ci, że ta wędka wydaje się taka delikutaśna, a zobacz, gdzie on dostał. Jednym, fakt, że blisko wziął, ale...
Mhm. Ale z podbicia czy z opadu?
Nie, normalnie z opadu, wiesz.
Z opadu. No, to do wody i następne.
No gdzie do wody? Na patelnię.
No bo na patelnię.
No. Jeszcze tylko zdjęciem poprosił i... Aaaa. Poszedł. Jeszcze mnie ukuł, no. Powiem Ci, że znajomość wody to... O, rzuć sobie, tam sobie rzuciłem.
Tak.
Dziękuję.
I rybka jest.
No.
I będzie więcej.
Uff. Dziękuję, Remiczku. Ach, jak ja lubię, jak czuć, że ta plecionka idzie mu po zębach, wiesz.
No.
O, zniknął mi całą gumę. No dobra.
No doczekałeś się go. Pstryknięcie, poprawienie.
Ech, dostał przy oku. Ale wiesz co, to jest to, co mi powiedziałeś, zobacz. Biały grass pig.
Biały gras.
Ja cię muszę tutaj wziąć na spytki, przepytać, o co chodzi z tymi białymi <laughs> przynętami. Wypuścimy rybkę. Uciekaj, koleżko.
Bo tak, czysta woda, tak, a ty cały czas uparcie tymi białymi. Czorsztyn to jest zbiornik, który lubi takie przynęty jasne, perłowe, białe, nie?
Tak, dokładnie.
No właśnie.
Generalnie białe, wiesz, takie perłowe, czasami typu gdzieś tam cappuccino, ale, no ale jasne. Ale i tak, biała guma.
No ale biały robi robotę.
Biała guma.
Biały robi robotę. To ja sobie też jeszcze raz rzucę. Ale piękny pstryk, piękny pstryk. Och, jak ja to lubię.
Kamilu, po takie ryby żeśmy przyjechali chyba, co?
No,
Nie potrzeba większych, wystarczy, że będą takie, a dużo ich będzie i będziemy mieć strasznie...
no jest, ale stary ile, ilość brań.
Tak, będziemy mieć...
Ilość brań jest i nie biorą szczury jakieś takie po dwadzieścia trzydzieści centymetrów. No kurde, fajna ryba.
Fajna rybka.
Naprawdę fajne. No i powiem Ci, że przekonujesz mnie do tych graspigów białych.
A jednak.
No, naprawdę. Ja wcześniej, wiesz, łowiłem nimi, miałem jakieś brania, ale to, no wiesz, jak słyszałem, że z bratem tłuczecie tylko na to praktycznie, w większości na to.
W większości.
To mówię, kurde, w większości, mówię, o co chodzi?
W większości grass pig, ale jest, ale jest też...
To zaczynam się, zaczynam się przekonywać teraz.
No u nas w większości grass pig, ale też yy, ripple shad, pull shad nowy, pull shad nowy, jaskółki, czasami stupshad, ale w większości tak jak rozmawialiśmy, że w na takich naturalnych kolorach bardziej.
No, to jest moja ulubiona, ulubiona gumeczka. I jaskółki, i jaskółki. No. A ja to myślałem, że mnie w konia robicie, przecież ta guma, wiesz, no nie oszukujmy się, ona nie wygląda. Ona nie jest najpiękniejsza, ale...
Ładne.
Ale ma łowić, nie być piękna, tylko ma łowić. Ja też mam, tylko muszę wypiąć.
Jest.
Ryba.
Taki nastraszony. Aha.
Jedzi! Nie, nie zjedz ogonka, nie zjedz ogonka. Ogonek, łepek. Ale opędzlował całą gumę. Icha. Jest. Ach. No, może być dobry, wiesz?
Tak? Super. Podbierak?
Co? Może nie, bo nie wiem.
Do ręki?
Wiesz, one są na tyle mocne, że, że tak naprawdę... Wiesz co? Miej w pogotowiu.
Aha.
No, chyba ładny. Uuu, ładny jest, zobacz, zobacz, zobacz. Na dozbrojce?
No proszę.
Nie, na hak, poczekaj. Może go tak wezmę. No poczekaj, poczekaj.
Taka dobra siedemdziesiąta.
Uuu. Czekaj, bo mi wypadnie.
Pięknie, ale rybsko. Ale grubasek. Pięknie.
No kurde.
Ale zobacz, jaki wysoki, nie?
O skurczybyk. Ale wiesz co, one są na tyle mocne, że to nie wiadomo. Te pięćdziesiątki tak samo walczą.
Mhm. Zacięcie? Chwilę jest tak przy dnie, że nie wiesz, czy masz pięćdziesiątkę czy siedemdziesiątkę.
Tak, tak, później wyjeżdża. Zobacz, na, na dozbrojce? Nie widzę. Nie.
Nie.
W nocha dostał.
Na głównym. Mhm.
W nocha dostał.
Ale zobacz, kurde, zakładam dozbrojkę i te mniejsze gumy jak dozbrajam, to, to siedzą na dozbrojce, a grass pig dwanaście i pół. I ani, ani jeden chyba nie siedział na dozbrojce.
No, większe tak, w głowę biją.
Wszystko na haku.
Super.
Mają kondycję.
Życiówka prawie.
Nie no.
No to tyle, ty, tyle jej tylko brakuje, no coś ty no.
A nie, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery, tak, życiówka, życiówka, dziewięćdziesiąt cztery, siedem dwadzieścia.
Siedem, super. Ale ryba, patrz.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Jaka ryba.
Poczekaj.
Piękny jest. Jest naprawdę ładny. Podbierak, Kamilu?
Mam, mam.
Jest piękny. Jest piękny.
O ty, dawaj, dawaj, do mnie.
Patrz, patrz, jaka piękna ryba.
O skubaniec, dawaj, dawaj, powolutku, powolutku.
Dobra, on sobie pójdzie znowu.
Dawaj tylko do podbieraka go do mnie. Dawaj go, dawaj, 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 dawaj.
No piękny, piękny, piękny. Jest.
Och ty, aś dowalił.
<laughs> No piękny. No i o takie ryby nam chodziło, słuchajcie.
Y, kupuję, kupuję tu domek.
Piękny.
Gdzie tu jest wolny jakiś?
Jest piękny.
Tam się przeprowadza.
<laughs> No jest piękny.
Aj, trzymaj go. Aś dowalił.
Ale jest rybsko, popatrz.
No i po takie ryby.
Sandaczowy.
No po takie ryby rzeczywiście warto jeździć.
Piękny, popatrz. Popatrz jaki.
No Remiczku żeś dowalił.
No taka osiemdziesiąta, myślę, z gruba, gruba osiemdziesiąta.
Z groszem. osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, cztery.
Zmierzymy go może.
Zaraz zmierzymy.
Ale piękny.
No idzie, idzie, idzie.
Poszła.
No, powiem ci, Remik, dowaliłeś na koniec.
Udało się.
Stary, gratulacje. Na koniec filmu taka ryba.
Tak miało być.
Teraz możemy umierać.
Tak mieliśmy zakończyć.
Teraz możemy umierać, tak? Idziemy do wody?
Dokładnie.
Dawaj, idziemy do wody.
<laughs> Nie!
Z, mik z mikroportami, idziemy do wody.
Ty możesz.
Nie, no jest. Mój pierwszy sandacz w sezonie.
To poczekaj, złowisz jeszcze jednego i wiesz, do, do, i dołożymy.
Dołożę dwa i będzie wymiar. Mm, uj, jaki śliczny. Ale zeżar całą jaskółę. Tam, tam. Od razu do torby idzie.